Cześć, nazywam się Robert Kuchta. Niniejsze ćwiczenie pomaga w przekierowaniu uwagi. Daje możliwość przełączania się z emocji na zmysły. Długotrwałe skupianie się na nieprzyjemnych emocjach prowokuje negatywne wyobrażenia. Dzięki ćwiczeniu nasze emocje mają ograniczone możliwości porwać nas i eskalować. Zaczynamy. Znajdź wygodne miejsce do siedzenia w pokoju, gdzie przez dziesięć minut nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Wyłącz wszystkie źródła rozpraszających dźwięków. Weź kilka powolnych, długich wdechów i się odpręż. Zamknij oczy i zwróć uwagę na to, jak się czujesz. Zamknij oczy i zwróć uwagę na to, jak się czujesz. Szeptem nazwij odczuwaną emocję. Wyobraź sobie, jaki kształt mogłaby przyjąć. Wizja nie musi się wydawać sensowna dla kogokolwiek innego poza tobą. Pozwól, aby twoja wyobraźnia znalazła dla emocji właściwą formę lub kształt. Wykonuj ćwiczenie przez minutę, nie przestając brać powolnych głębów. Otwórz oczy i skup się na wybranym przedmiocie. Zwróć uwagę na jego wygląd, kształt i kolor. Wyobraź sobie, jaki byłby w dotyku.
Gdybyś mógł go wziąć do ręki. Wyobraź sobie, ile może ważyć. Po cichu opisz przedmiot w jak najdrobniejszych szczegółach. Poświęć na to minutę. Nie przestawaj ćwiczyć oddychania. Jeśli zaczniesz odpływać myślami, po prostu skieruj uwagę ponownie na ćwiczenie, nie krytykując siebie. Oddychania. Zakończywszy opis przedmiotu, zamknij oczy i przywróć skupienie na emocje. Wyobraź sobie powiązany z nią dźwięk. Może to być dowolny odgłos, który w twoim mniemaniu opisuje emocje. Hałas, piosenka lub inny dźwięk. Po tym jak opiszesz szeptem dźwięk, zastanów się nad związaną z emocją czynnością. Pamiętaj, że może być ona dowolna. Ważne, żeby udoskonaliła zrozumienie emocji. Wykonuj ćwiczenie przez minutę, nie przestając brać powolnych, głębokich wdechów.
Nie otwierając oczu, przekieruj uwagę na zmysł słuchu. Zwróć uwagę na wszelkie dochodzące do ciebie dźwięki. Zauważ te spoza pokoju i określ je. Stań się świadom dźwięków dochodzących z pokoju i określ je. Staraj się zauważyć nawet małe dźwięki, na przykład tykanie zegara, odgłos wiatru lub bicie własnego serca. Jeśli rozproszą cię jakiekolwiek myśli, przywróć skupienie na zmysł słuchu. Poświęć na to minutę i nie przestawaj ćwiczyć oddychania. Zakończywszy wsłuchiwanie się w zauważalne dźwięki, przywróć skupienie na emocje. Nie otwierając oczu, po cichu opisz nasilenie emocji i ogólne odczucia, i ogólne odczucia, które w tobie wzbudza. Pamiętaj, że jeśli jest to konieczne, pozwól sobie na kreatywność i użycie porównań. Wykonuj ćwiczenie przez minutę, nie przestając brać powolnych, głębokich wdechów.
Jeszcze raz przekieruj uwagę. Tym razem skup się na zmyśle węchu. Zwróć uwagę na odczuwane w pokoju zapachy, tak przyjemne, jak i nieprzyjemne. Jeśli nie wyczujesz żadnych zapachów, stań się świadomy wnikającego w twoje nozdrza powietrza, gdy nabierasz je nosem. Postaraj się utrzymać uwagę na zmyśle węchu. Jeśli rozproszą cię myśli, ponownie przekieruj uwagę na nos. Poświęć ćwiczeniu minutę i nie przestawaj ćwiczyć oddychania. Zakończywszy używanie zmysłu węchu, przywróć skupienie na emocje. Zwróć uwagę na wszelkie myśli, które pojawiły się w twoim umyśle i są powiązane z emocją. Bądź tak precyzyjny w opisie emocji, jak potrafisz. I upewnij się, że twoja myśl nie będzie tak naprawdę inną emocją. Wykonuj ćwiczenie przez minutę, nie przestając brać powolnych, głębokich wdechów.
Na koniec przekieruj uwagę na zmysł dotyku. Wyciągnij rękę, aby dotknąć przedmiotu znajdującego się w jej zasięgu. Jeśli wszystkie znajdują się zbyt daleko, dotknij krzesła, na którym siedzisz, lub swojej nogi. Zwróć uwagę, zwróć uwagę, jakie uczucie wywołuje w tobie dotykanie wybranej rzeczy. Czy jej powierzchnia jest gładka, czy chropowata, giętka, czy sztywna, miękka, czy twarda. Zwróć uwagę na doznania, jakie odczuwasz na opuszkach palców. Jeśli zaczną cię rozpraszać myśli, po prostu przywróć skupienie na dotykany przez ciebie przedmiot. Wykonuj ćwiczenie przez minutę, nie przestając brać powolnych, głębokich wdechów. Po zakończeniu ćwiczenia weź trzy do pięciu powolnych, długich oddechów. Przywróć skupienie na pokój.